Siemano ziomeczki, z tej strony SyNteR, a to jest już drugi odcinek drugiego sezonu z G T A pięć. Dzisiejszy odcinek będzie głównie przeznaczony na nową aktualizację, która, no nie wiem, dzisiaj albo wczoraj w zasadzie chyba, e, wyszła, została właśnie wtedy mi się aktualizowało G T A. Dlatego pomyślałem, czemu nie, można nagrać jakiś odcinek z takiej aktualizacji. To będzie w zasadzie pierwszy mój taki odcinek, w którym właśnie będę mówił o takich, e, aktualizacjach. Mm, e, więc po prostu tak jak mówię, to jest odcinek przeznaczony na aktualizację. W dzisiejszym odcinku skupimy się właśnie na aktualizacji i na kolejnych paru zapowiedziach. Od razu zapowiadam, że w najbliższy weekend prawdopodobnie będzie maraton z G T A. Będzie on miał, nie wiem, cztery odcinki. Wydaje mi się, że cztery odcinki w zasadzie jak wrzucę, uda mi się nagrać i wrzucić jednego dnia. To będzie naprawdę, e, fajna rzecz. Więc jeśli jesteście za tym, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i dajcie swoje ewentualne pomysły. Jednak powiem szczerze, że teraz zaczynam trochę myśleć, że, e, jeszcze przecież tam mam Skyrim, Dying Light. Jeśli o to chodzi, Skyrim i Dying Light, w zasadzie dwie serie, które najlepiej się przyjęły na moim kanale, obowiązkowo się pojawią. Możliwe, że będzie ona kontynuowana w czasie serii, ale w czasie świąt, ale no zobaczycie. Zob- Ała. Zobaczycie. <coughs> Więc teraz tak. Em, zobaczymy najpierw do sklepu, co oni tam dodali, bo dodali tam naprawdę, dodali tam naprawdę jakieś fajne, e, cacka. E, więc chodźmy sobie do podróży i transport. E, tutaj od razu widać, że jest to samochód właśnie z Szybkich i Wściekłych. Kto oglądał, ten, e, ten naprawdę będzie to wszystko wiedział. Ja naprawdę Szybkich i Wściekłych naprawdę bardzo lubię. E, e, no i o, nawet mogę kupić chyba ten pojazd już, nie? Znaczy w zasadzie albo to jest... Y... Ale nie, ja go chyba... A nie, ja już ten pojazd mam. Mhm, ja już ten pojazd mam. Ale dobra, nieważne. Eee, kolejna. Jakaś widzę, że tutaj jest kolejny jakiś sprzęcior. No pokaż, pokaż mi to. Aha, dobra. Ja tu dobrze widzę? No fajnie, dobrze widzę. E, a to już jest stare, więc na to nie będziemy patrzeć, ale tam już widziałem samochodów z Szybkich i Wściekłych. Tutaj nic w zasadzie się nie zmieniło. Chodźmy tutaj. Tutaj w zasadzie też nic nie dodali, są tylko jakieś wyprzedaże, ale wyprzedaże tam w zasadzie mnie mało interesują. I to, co tutaj mi się najbardziej spodobało, to jest to. Jak pamiętacie, to są naprawdę bardzo, bardzo fajne i ciekawe wózki, mm, właśnie z, właśnie z tego, z Szybkich i Wściekłych. No mi się w zasadzie to najbardziej kojarzy z Szybkimi i Wściekłymi. To w zasadzie może troszeczkę mniej, ale tutaj akurat coś mi się tutaj z tym kojarzy. To jest no dość ciekawe. Ciekawy tutaj jest sprzęcior. Tutaj w zasadzie też jakaś ciężarówka, bardzo niebezpieczna zapewne. Ten samochód pewnie chyba każdy zna. Eee... O matko, co to jest? A tego samochodu nie, nie kojarzy. Wersja tego pojazdu poddana do masowej produkcji potrzebuje więcej czasu na naładowanie napędu rakietowego. Czy jest tu napęd na rakietowy, można to używać chyba. Eee... O, i cena dla SecuroServ. A, czyli akurat ja mam na przykład tańsze. A, ma ale trzeba zakupić magazyn pojazdów. Okej, jeśli dobry powód tak montuje się tak części kosmicznej, samochodu, no to fajnie, fajnie. Fajnie się to zapowiada, ciekawie. To też jest ciekawe, ale chyba najbardziej interesuje mnie to. Jak najbardziej chyba interesuje mnie to. No i tutaj jest jakiś wózek. O kurde. Ha. No niezłe tu są rzeczy, naprawdę niezłe są tutaj zabawki. No gotówki może nie mam na tyle, ale na pewno y, jak będzie edycja świąteczna, to jak zwykle Rockstar rozda trochę pieniędzy. To po pierwsze, a po drugie, y, no co, co można jeszcze w zasadzie o tej aktualizacji powiedzieć? Aktualizacja naprawdę fajnie się zaczyna. Już wiecie, że jest taka aktualizacja. Najbardziej to właśnie interesowały mnie te samochody, które, które się właśnie pojawiły. E, więc już w zasadzie tutaj widzicie, widzicie, widzicie co tutaj jest. To naprawdę fajne, fajne to są pojazdy. Mi się podobają, naprawdę. E, jeśli jesteście bardziej, bo to tak na szybko w zasadzie tak naprawdę pokazałem, co tutaj jest pododawane i w ogóle, <clears throat> ale no jeśli wam się ta aktualizacja podoba, to naprawdę no poczytajcie sobie o tej aktualizacji, ja sam sobie nawet o niej trochę poczytam, a ci co posiadają G T A to w zasadzie to ja resztę pozostawiam dla nich, bo no ci co są właśnie fanami G T A, takich jak na przykład jak ja, ja jestem fanem G T A, to naprawdę ta aktualizacja mu się spodoba. I to w zasadzie tyle, na czym właśnie ten odcinek taki krótki, co prawda wiem, ale to miał właściwie taki był zamysł, żeby ten odcinek był taki krótki. Już wiecie, że szykuję maraton, już wiecie, że szykuję y, właśnie fabularkę, y, fabularkę z G T A, która na, na pewno na sto procent będzie fajnie się zapowiadała. Y, na początku pewnie zobaczycie, no nie będę wam pokazywał scenariuszu, ale no naprawdę scenariusz zrobię, scenariusz musi się pojawić, bo no, taki film fabularny z, na, na spontanie z G T A, no to jednak to będzie głupi trochę pomysł, a tak jak mówiłem, G T A już ma tyle, <clears throat> tyle po prostu możliwości, E, że naprawdę można z takiego, można dobrze, że po prostu wystarczy mieć parę osób i można naprawdę zrobić jakiś tam, e, fajny, fajny film, tak? Więc no mm, dla mnie naprawdę bardzo ciekawa sprawa i czekam po prostu, aż zbiorę, zbiorę wszystkich tam, e, ludzi chętnych do właśnie nagrania tej fabularki, no bo jeśli mam być szczery, naprawdę potrzebuję dużo osób. Naprawdę potrzebuję dużo osób. No i co tutaj dużo gadać? Co tutaj więcej gadać? Te, o, tutaj jest moja marihuana, e, więc to też będzie specjalny odcinek z tego. E, to będzie wszystko w maratonie, to naprawdę będzie wszystko w maratonie, więc po prostu czekajcie, e, i naprawdę będzie, zapewniam wam, że naprawdę będzie fajna zabawa, nie będzie tylko bieganie, będzie śmiesznie i będzie naprawdę, e, fajne granie w ek-, w ekipie. Mam nadzieję, że no, z kimś nagram, bo samemu no to też tak nagrywać to w zasadzie, mm, nie ma, nie ma, y, że tak powiem, e, takiego, nie wiem jak mam to powiedzieć, y, większe zainteresowanie na pewno będzie, jak będą ze mną dwie, trzy osoby. A już naprawdę mam osobę, która, mm, która naprawdę, no, z którą naprawdę bardzo fajnie się zarabia, z którą da się naprawdę zarobić pieniądze i no, która jednak umie grać w G T A i zapewniam wam, że ją już znaliście, poznaliście ją już, y, w zasadzie. Pamiętam, że z Counter-Strike'a Global Offensive, y, tam co graliśmy Hide and Seek. Mm, y, No i, no i tak, czekajcie, naprawdę czekajcie. Może nawet pojawi się Neszu, zobaczymy. Wiem, że maraton, maraton, cztery odcinki, dosłownie cztery odcinki na moim kanale się pojawią. Ech. No, więc naprawdę, jeśli jesteście za tym maratonem, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Zostawcie jakiś miły komentarz, który mnie zmotywuje do tego, żebym to nagrał. A na pewno to nagram, obiecuję wam. Tak, obiecuję. No, więc jeśli odcinek wam się spodobał, taki krótki, w którym opisałem w zasadzie tak na szybko tą aktualizację, bo ten w zasadzie odcinek miał wam pokazać, jakie tu są nowe pojazdy, e, i że w ogóle jest taka aktualizacja. Dlatego wejdźcie sami na G T A, wejdźcie na strony, poczytajcie o tej aktualizacji i czekajcie, bo naprawdę na tej aktualizacji skupię się właśnie w tym maratonie. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Hey there, it's your partner, L J T.
Na razie. Cześć.
Now, uh, I feel like you kinda hit a ceiling with the business, and you wanna break that profit ceiling, invest, and upgrade the equipment. I'll leave that with you.
<laughs> Zapomniałem, pod jakim wyłączam nagranie. O luj. Ja to ogarnę. O.